Witam wszystkich słuchaczy w kolejnym odcinku Świątecznego Daily i życzę miłego słuchania. Wioska na skraju bagien była jak miejsce wyjęte z innego świata, zagubiona w czasie, odcięta od współczesności. Droga prowadząca do niej była wąska i pełna dziur, a jedyny most, który ją łączył z resztą świata, wyglądał na gotowy do zawalenia. Mieszkańcy, zaledwie kilkadziesiąt osób, żyli jakby poza rzeczywistością. Brak internetu, elektryczność działająca na generatorach i codzienne życie podporządkowane rytmom natury. Na wzgórzu nad bagnami stał stary dwór. Budowla monumentalna, choć podniszczona. Przez dekady był pusty, porzucony po serii tragedii, o których ludzie w wiosce mówili tylko szeptem. Kiedy w dwa tysiące osiemnastym roku Anna i Tomasz kupili tę posiadłość, wzbudzili w miejscowych niepokój. Nikt nie mówił tego wprost, ale patrzyli na młode małżeństwo z litością, jak na ludzi, którzy nie wiedzą, co robią. Anna była pisarką, która od dawna szukała inspiracji. Jej ostatnia książka była porażką, a krytyka sprawiła, że zaczęła wątpić w swoje umiejętności. Tomasz, architekt pracujący zdalnie, liczył na to, że cisza i spokój pomogą Annie odnaleźć siebie, a jemu skupić się na nowych projektach. Od pierwszych chwil dom wydawał się inny. Ściany zdawały się tłumić dźwięki, jakby pochłaniały każde echo. W powietrzu unosił się lekko stęchły zapach, którego nie dawało się pozbyć mimo intensywnego wietrzenia. W okolicy nie było śpiewu ptaków ani odgłosów owadów, tylko ciężka, nieruchoma cisza, przerywana czasem odległym kumkaniem żab. Początkowo para była zajęta remontami. Zdejmowali stare tapety, malowali ściany, ustawiali meble. Przez pierwszy tydzień wszystko wydawało się w porządku, choć Anna zaczęła zauważać dziwne drobiazgi. Światła w korytarzach migotały, drzwi otwierały się same, a w nocy słychać było lekkie skrzypienie, jakby ktoś stąpał po schodach. Pewnego dnia, remontując jeden z pokoi na piętrze, Tomasz odkrył coś niezwykłego. Pod starą tapetą znajdowały się dziwne symbole. Kręgi, linie i wzory przypominające labirynt. Ciekawe, hmm, może to część dekoracji z dawnych czasów, powiedział, robiąc zdjęcie. Anna poczuła jednak, że coś jest nie tak. Symbole wyglądały, jakby były wyryte w ścianie celowo, ręką kogoś, kto znał ich znaczenie. W ciągu kilku dni sytuacja zaczęła się pogarszać. W nocy Anna budziła się, czując w karku chłodny powiew. Pewnej nocy usłyszała coś, co przypominało bicie serca. Ciężki, pulsujący dźwięk, który zdawał się dobiegać spod podłogi. Kiedy zeszła na dół, zobaczyła otwarte drzwi na werandę, choć była pewna, że zamykała je na klucz. Ślady błota prowadziły od drzwi do piwnicy, ale Tomasz tłumaczył to przeciągiem i mokrymi fundamentami. Anna jednak nie potrafiła ignorować narastającego niepokoju. Pewnego wieczoru, sprzątając piwnicę, znalazła coś, co przypominało zamurowane drzwi. Były solidne, otoczone cegłami, a na framudze widniały te same symbole, które widzieli na piętrze. Drzwi wyglądały na stare, jakby zostały zamknięte na wieki. Tomasz obiecał, że sprawdzi je dokładniej, ale tego nigdy nie zrobił. Wkrótce w wiosce zaczęły dziać się dziwne rzeczy. Pierwszy zaginął młody chłopak Adam, który wracał wieczorem z pracy na polu. Jego latarkę znaleziono niedaleko dworu, ale żadnych innych śladów nie było. Mieszkańcy, choć oficjalnie mówili o nieszczęśliwym wypadku, zaczęli unikać wzgórza i bagien. Kilka dni później zaginęła starsza kobieta, która od lat mieszkała sama na obrzeżach wioski. Jej dom znaleziono splądrowany, a na ziemi były dziwne ślady, jakby ktoś ciągnął ją po błocie. Tomasz i Anna zauważyli, że ich sąsiedzi patrzą na nich z coraz większym dystansem. Jeden z mieszkańców, starszy mężczyzna, ostrzegł ich. Nie ruszajcie tego domu, to miejsce już dawno powinno zniknąć. Anna zaczęła prowadzić swoje śledztwo. Przeszukiwała internet, szukając informacji o symbolach, które widzieli w domu. Odkryła, że podobne wzory były używane w rytuałach demonicznych. Były to pieczęcie mające zamykać coś w określonym miejscu. Historia dworu sięgała dziewiętnastego wieku, kiedy to w okolicy miało miejsce masowe morderstwo. Ofiary pochowano w bagnach, a dwór zbudowano na ruinach dawnej świątyni, gdzie odprawiono mroczne obrzędy. Wkrótce Anna zaczęła mieć koszmary. Śniło jej się, że błądzi po bagnach, a wokół niej stoją czarne postacie, które wpatrują się w nią, choć nie mają twarzy. Kiedy budziła się rano, jej ciało było pokryte drobnymi siniakami w kształcie dłoni. Punktem kulminacyjnym był wieczór, kiedy Tomasz usłyszał hałas w piwnicy. Gdy tam zszedł, drzwi, które wcześniej były zamurowane, stały otworem. Anna usłyszała jego krzyk i pobiegła na dół, ale kiedy dotarła do piwnicy, Tomasza już tam nie było. Zamiast niego zobaczyła ciemną, pulsującą masę, która zdawała się poruszać jak żywy organizm. Zrozpaczona Anna wezwała policję, ale gdy funkcjonariusze przyjechali, piwnica wyglądała normalnie. Drzwi były zamurowane, a po Tomaszu nie było śladu. Zaginięcie Tomasza było początkiem końca dla Anny.
Policja po kilkudniowym przeszukiwaniu uznała go za zaginionego bez śladu. Wioska, choć nigdy nie była przyjazna, stała się jeszcze bardziej wroga. Mieszkańcy omijali Annę szerokim łukiem, a niektórzy otwarcie sugerowali, że to wszystko jej wina. Anna, nie potrafiąc opuścić domu, który przypominał jej o Tomaszu, zaczęła dostrzegać coraz więcej niepokojących szczegółów. Zaczęło się od drobiazgów, cienie w rogach pomieszczeń zdawały się poruszać, a dźwięk bicia serca znowu powrócił. Pewnej nocy usłyszała ciężkie kroki na schodach prowadzących na piętro. Kiedy zbiegła z sypialni, zobaczyła, że wszystkie drzwi w domu są otwarte na oścież. Nie potrafiła już spać. Jej dni zlewały się z nocami w ciągłej walce z dziwnymi odgłosami, zjawiskami i obrazami, które widziała w lustrze. Często wydawało jej się, że na końcu korytarza widzi Tomasza stojącego z wyciągniętą do niej ręką, ale kiedy biegła w jego stronę, on znikał. Zdesperowana Anna postanowiła zrozumieć, co kryje się w domu. Pewnej nocy uzbrojona w młotek i latarkę udała się do piwnicy, by zbadać zamurowane drzwi, które widziała wcześniej. Pracowała przez wiele godzin, rozbijając cegły jedna po drugiej. Za drzwiami znajdowała się niewielka komnata, zimna i wilgotna. Na środku pomieszczenia leżał dziwny obiekt, czarny kamień o nieregularnym kształcie, który pulsował słabym czerwonym światłem. Na ścianach komnaty znajdowały się wyryte te same symbole, które widzieli na piętrze. Podłoga była pokryta kośćmi, jakby ktoś pochował tutaj dziesiątki ludzi. Gdy Anna dotknęła kamienia, poczuła coś, czego nigdy wcześniej nie doświadczyła. Ogromne fale zimna i ciężar, który przygniótł ją do ziemi. W głowie usłyszała głos, który nie był głosem człowieka. Niskie, przerażające słowa w języku, którego nie znała, ale który wydawał się jej dziwnie znajomy. Od chwili, gdy Anna odkryła komnatę, zło zaczęło się rozprzestrzeniać. Wioska stała się miejscem chaosu. Ludzie zaczęli widywać dziwne cienie w swoich domach, a nocą słychać było odgłosy krzyków dobiegających z bagien. Kolejne osoby znikały, a ci, którzy zostali, zaczęli opuszczać swoje domy, uciekając w popłochu. Anna, zrozumiawszy, że stała się katalizatorem tych wydarzeń, postanowiła odnaleźć sposób na zamknięcie tego, co uwolniła. Zaczęła przeszukiwać dokumenty i książki, które znalazła w domu. Natrafiła na stary dziennik należący do poprzedniego właściciela dworu. Z zapisków wynikało, że w dziewiętnastym wieku w dworze odprawiano rytuały mające przywołać pradawną istotę, która miała dać ludziom władzę nad życiem i śmiercią. Rytuał zakończył się masakrą. Istota została przyzwana, ale wymknęła się spod kontroli. Ocaleni mieszkańcy wioski zamurowali ją w podziemiach dworu, używając magicznych pieczęci i ofiarując swoje życie, by ją uwięzić. Pewnej nocy Anna usłyszała krzyk dobiegający z bagien. Był to odgłos Tomasza wołającego ją po imieniu. Zrozpaczona, uzbrojona w latarkę i nóż, wyruszyła w kierunku, z którego dochodził dźwięk. Bagna, które wcześniej były ciche i spokojne, teraz wydawały się żywe. Ziemia pulsowała, a woda zdawała się bulgotać jak gotujący się kocioł. W samym centrum bagien Anna znalazła coś przerażającego. Wielką wyrwę w ziemi, z której wydobywało się czerwone światło. Nad nią unosiła się postać wysoka, czarna sylwetka o nieludzkich proporcjach. Istota nie miała twarzy, tylko pustą, czarną przestrzeń, z której wyłaniały się niezrozumiałe dźwięki. Anna zauważyła, że w pobliżu leży ciało Tomasza, blade, z wyrazem przerażenia na twarzy. Zrozumiała, że istota użyła go jako narzędzia, by uwolnić się z pułapki. Zrozumiawszy, że nie ma nic do stracenia, Anna rzuciła się na istotę z nożem w dłoni. W chwili, gdy dotknęła jej ciała, poczuła ogromny ból, jakby całe jej ciało płonęło. Zamiast umrzeć, znalazła się w wizji. Zobaczyła całą historię istoty, jej przybycie na ziemię i cierpienie, które przyniosła ludziom. Wizja zakończyła się obrazem symboli, które widziała w domu. Zrozumiała, że musi je odtworzyć ponownie, by zamknąć istotę w jej więzieniu. Biegnąc z powrotem do dworu, zaczęła wycinać symbole na ścianach komnaty, używając własnej krwi jako farby. Gdy skończyła, ziemia zadrżała, a istota zniknęła w czerwonym świetle, które wciągnęło ją z powrotem do podziemi. Anna przeżyła, ale nigdy nie odzyskała spokoju. Dwór został zniszczony w wyniku trzęsienia ziemi, a wioska opustoszała. Ostatni mieszkańcy wyprowadzili się, nie chcąc dłużej żyć w cieniu bagien. Rok później ciało Anny znaleziono w opuszczonej chacie nad bagnami. Na ścianie pomieszczenia widniały te same symbole, które miały chronić świat przed złem. Wyglądało na to, że Anna nie przestała walczyć, nawet po tym wszystkim, co się stało.